Wyruszamy na jeden z najbardziej wymagających szlaków w Tatrach, czyli na Czerwoną Ławkę. Idziemy wzdłuż potoku i podziwiamy piękne wodospady. Tylko zobaczcie na kolor tej wody. Jest tu cudownie. Teraz idziemy zielonym szlakiem do chaty Terego. Ostatnie podejście z takimi właśnie widokami. Jesteśmy na górze na wysokości 2015 metrów na ochłodę Kofola i kierujemy się żółtym szlakiem na przełęcz. To jest najtrudniejsza część szlaku, czyli łańcuchy. Jest to wymagająca trasa dla doświadczonych turystów. Szlak na Czerwoną Ławkę posiada najdłuższą sekwencję łańcuchów w Tatrach. I jesteśmy na przełęczy, jest nawet symboliczna Czerwona Ławka. No i przed nami kamieniste zejście, można się trzymać lin lub podpiąć lonżą. Schodzimy ostrożnie żółtym szlakiem do Zbójnickiej chaty. Jesteśmy w bezpiecznym terenie, teraz lekki trekking. Podziwiamy widoki, a tutaj wyszły kozice. I przed nami wyłania się zbójnicka chata. Zatrzymujemy się na chwilę, odpoczywamy. A tu taka niespodzianka. Przed nami długi odcinek zejścia niebieskim szlakiem do Rainerowej chaty. Czy podobała Wam się nasza przygoda? Czy zamierzacie przejść ten szlak, a może już byliście?